Święta Bożego Narodzenia to czas spotkań z bliskimi, jednak nie wszyscy mogą być razem, bo niektórzy żyją daleko od swoich rodzin. W naszym kraju jest wielu obcokrajowców, którzy tu albo pracują, albo studiują. Instytut Myśli Schumana już po raz 9. wyszedł z inicjatywą Wigilii Bez Granic. Chodzi o to, by w tym radosnym, świątecznym okresie zaprosić osoby, które są spoza naszego kręgu kulturowego czy religijnego. Takie akcje nie tylko przybliżają naszą kulturę, ale są też prostą receptą na problem braku asymilacji, tak wyraźny w państwach zachodniej Europy. Łukasz Żmuda.
Święta Bożego Narodzenia obchodzimy w różny sposób, ale jedną z rzeczy, które sprawiają, że jest to wyjątkowy czas, to spotkanie z bliskimi. Otwartość na drugiego człowieka wyraża także zwyczaj pozostawienia pustego miejsca przy wigilijnym stole. Dzięki inicjatywie Wigilii Bez Granic puste miejsce może zająć drugi człowiek.
Podczas Wigilii Bez Granic możemy pokazać także praktyczny wymiar chrześcijaństwa poprzez otwartość, gościnność.
I pokazać nasze najpiękniejsze polskie zwyczaje. Każdy z nich, czy to 12 potraw, puste miejsce przy stole, czy łamanie się opłatkiem, jest głęboko zakorzeniony w naszej kulturze. Poznanie tych zwyczajów pozwala lepiej zrozumieć nasz kraj.
Możemy pokazać osobie z innego kraju coś nowego, podzielić się cząstką siebie, cząstką naszej kultury.
W projekcie od lat biorą udział młodzi ludzie, którzy na co dzień studiują w Polsce w ramach międzynarodowej wymiany między uczelniami.
Zawsze jak pojedziemy do jakiegoś nowego kraju, to zawsze jakby mamy tęsknoty za rodziną, za różne rzeczy, nawet za jedzenie albo nie wiem, inne przyczyny, które jakby zawsze mamy w sercu, ale po prostu jak jest czas Boże Narodzenie, tęsknoty, które mieliśmy, jakby się zwiększają.
To obywatele krajów z różnych kontynentów: Azji, Ameryki Północnej, Południowej czy Afryki. Wśród nich są także duchowni.
Jestem w Polsce od 2 miesięcy, studiuję tu teologię pastoralną. Bardzo się cieszę, że tu jestem i widzę, jak piękne i pełne pasji może być obchodzenie świąt Bożego Narodzenia w Polsce. Jesteśmy tak, tak, tak bardzo szczęśliwi, że bierzemy udział w Wigilii Bez Granic. Popatrz, jak te kultury się przenikają, polska i afrykańska. To niesamowite. Życzę wszystkim Polakom spełnienia marzeń, błogosławionych i radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Do projektu można jeszcze dołączyć. By świętować wspólnie Boże Narodzenie, wystarczy wypełnić formularz na stronie wigiliabezgranic.com.
Można nawet się spotkać na kawę czy na herbatę. To nawet nie muszą być spotkania w domu prywatnym, ale też w jakimś miejscu publicznym, żeby obie strony czuły się komfortowo.
A to wszystko po to, by uniknąć scenariusza zachodniego, żeby
nie dochodziło do tworzenia gett, jak to jest właśnie we Francji czy w Niemczech, gdzie właśnie przybysze zamykają się, nie ma relacji. Czyli chodzi o to, żeby właśnie polskie rodziny przyjmowały na Wigilię cudzoziemców, którzy tu pracują, studiują, bądź założyli rodziny.
Wtedy dzięki poznaniu naszej kultury i wartości może pojawić się szacunek i wzajemne zrozumienie. Łukasz Żmuda, Republika.